Tarnowska policja ustaliła, że powodem wypadku ciężarówki na obwodnicy był wybuch opony. Nikomu na szczęście nic się nie stało. Ruch przez pewien czas był zablokowany. Obecnie odbywa się już bez utrudnień.
Dzisiaj około godziny 9:30 dyżurny Komendy Miejskiej Policji Tarnowie dostaje informację, że na naszej obwodnicy południowej Tarnowa, to jest droga krajowa 94, ma miejsce wypadek drogowy. Okazało się, że kierujący samochodem, zespołem pojazdów, samochodem ciężarowym z naczepą na wysokości pomiędzy węzłami Tarnów Zachód oraz przejazdem, a właściwie mostem na ulicy Koszyckiej, doszło do awarii opony. Tutaj był wystrzał opony, w wyniku czego kierujący stracił panowanie nad pojazdem. Pojazd przejechał na lewy pas ruchu, uderzając w bariery odgradzające jezdnię Tarnów, Rzeszów, Rzeszów, Tarnów. Pojazd się przewrócił, wysypał się ładunek i przez chwilę były dość poważne utrudnienia na naszej obwodnicy tarnowskiej. Na szczęście w wyniku tego zdarzenia, pomimo tak drastycznie wyglądających scen, kierujący nie odniósł praktycznie żadnych obrażeń. Przez chwilę ruch był wstrzymany, do godziny 14 był praktycznie zablokowana nitka w kierunku Rzeszowa, nitka w kierunku Krakowa była całkowicie zablokowana, natomiast nitka w kierunku Rzeszowa szła tylko jednym pasem. W tej chwili wykonywane czynności na miejscu w związku i policjanci, i strażacy po usunięciu naczepy samochodu ciężarowego oraz ładunku, który był przewożony, droga będzie całkowicie odblokowana, będzie puszczony ruch normalnie.
Policja nie będzie prowadziła postępowania w tej sprawie, ponieważ kierujący nie miał wpływu na awarię opony. Zatrzymany został tylko dowód rejestracyjny pojazdu.